Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w programie Na Osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Jest ze mną Andrzej Wachowski, z którym podejmiemy za chwilę dyskusję na temat wypadków i postaramy się dowiedzieć, wymyśleć, dlaczego do tego wypadku doszło.
Dzień dobry. No, my po prostu pokażemy kilka zdarzeń drogowych, wypadków, kolizji i tym podobnie, a nawet zdarzeń, gdzie nie było wypadków, żeby po prostu uświadomić przyszłych kierowców, obecnych kierowców, dlaczego do tego doszło i razem z Romanem Latynem po prostu spróbujemy jakby dojść do tego, dlaczego te zdarzenia w ogóle się wydarzyły. Zapraszamy do, do oglądania.
Zapraszamy do oglądania. Ten pojazd chyba czeka, żeby tu sobie skręcić, ale to jakoś...
To nie, tam nie było gdzie skręcić.
Z... Nie no, tutaj jest dróżka jakoś.
Ale tam, gdzie on stoi, nie ma.
No tu, gdzie on stoi, nie ma. On stoi jakoś kilkadziesiąt, kilkanaście metrów od tego zjazdu.
No.
Poza tym jest podwójna linia ciągła, no chociaż tu już nie.
Naprawdę ciężki wypadek. Patrzył kierowca do przodu, myślał, że wszyscy jadą. No, wina, wina, ewidentna wina kierowcy ciężarówki, który najechał na stojący pojazd. Nie, była, była. Był skręt w lewo, zobaczmy. Był skręt w lewo. Zobaczmy. Zaraz przed, przy tej osobówce. O, jest. Jest przerywane. Było i to on skręcał w lewo, tylko nie widzimy teraz tego kierunkowskazu. Zobaczmy.
Coś tam świeciło.
Gdyby kierowca tej taksówki patrzył w lusterka, na pewno by zobaczył, że ta ciężarówka nie zwalnia i mógł w każdej chwili jeszcze odjechać. Musimy patrzeć nie tylko do przodu, na boki, ale i do tyłu. Wina, ewidentna wina kierowcy ciężarówki. Czyli pojazdu, który najechał. No może mógł to być autobus, bo nie wiemy. No ale też co, nikomu się nic nie stało?
Tak. Aż dziwne, nie?
Aż, aż dziwne, że nikomu się nic nie stało.
Przy takim, przy takim najechaniu na stojący pojazd
Przy takim najechaniu, no dokładnie. To jak to nazywamy?
mocny pocałunek w czwóreczkę.
Mocny czwóreczkę.
To ja tradycyjnie zapraszam Was wszystkich na nasz kanał na YouTubie, gdzie możecie pooglądać te nasze analizy, gdzie możecie je skomentować, wyrazić swoją opinię i będziemy dyskutować, kto ma rację.
Lajkujcie.
I subskrybujcie.
No a ja zapraszam do programu Na Osi już za tydzień, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do widzenia.
Do zobaczenia.